Ależ mamy wymianę, proszę Państwa. I znowu drop shotem kończy Andrzej. Brawo, ponownie w samo okienko kortu Michał Słoka. Starannie grają obaj zawodnicy. Brawo Maciej, pięknie, nie zadrżała mu ręka przy tym. Michał Słoka ma na wszystko odpowiedź, brawo. O, ale przepiękny dropshot teraz w wykonaniu Andrzeja Sienkiewicza. Ale Mateusz toczył bardzo ciężkie boje w ćwierćfinale, w półfinale. Pamiętam, że w półfinale pokonał Emanuela Lecha. Wielkiego, piękny winner z forehandu.
Ale piękny winner Pawła.
No i mamy piłkę meczową dla Andrzeja. Teraz przed samiutką linią, brawo Łukasz. Ba- Brawo Łukasz. Piękny backhand.
Zmagania tutaj tenisistów. Piękne zagranie. Winner.
O, ależ teraz zagranie. Jego gra forehandem i backhandem jest bardziej wyrównana niż... Ło, ależ mieliśmy teraz chyba to najmocniejsze uderzenie tego.
Piękny winner, brawo. Piłka meczu.
Znakomite uderzenie Wojtka Liska, świetnie trafił.
To utrudniło mu ocenę śladu. Znowu piłka bardzo, bardzo blisko linii przy serwisie.
piętnaście zero.
Linia z passing shota, brawo.
Brawo. Piękna piłka.
Coś nieprawdopodobnego.